Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Zap- nie zapomnij o łapce w górze, subiku. A ja właśnie kończy się już strajk. Skończyć się nie kończy, tu jeszcze o, widać, tu mój ciągnik drugi zostaje, tam już stoi też parę ciągników co było. Tutaj tylko Zbyszek pojechał swoją sześćdziesiątką. Tam mówi, że gdzieś ma jechać jeszcze. Mówi, że musi do mnie jeszcze przyjechać, nie wiem po co, powiedział, że bym jak coś to on jedzie sobie tam koło domu jeszcze coś zjeść, a ja jak ten to ja właśnie też już wracam, tutaj zostawiam case'a, bo zamknąłem, zamknąłem go. Tylko tu zrobimy coś, jeszcze szybko otworzę go. O. Cyk, cyk, zamknąłem, to ja niech sobie jak ktoś powie ciągnik sobie siadnie. Płytę mam, mam, to mam, więc lecimy. Miałem jeszcze obornik, ale no jakoś głodny jestem, jadę coś zjeść, bo nie wziąłem sobie nic do jedzenia, więc... A pić to już nie powiem jak mi się chce, bo nic nie brałem. Nie wiedziałem, że... Bo nie, nie miałem tego, że aż tak, że ten, że aż tak się, że aż tak długo będę, więc... Myślałem, że będę krócej, a tu jednak, jednak, jednak. A zapomniałem wam też powiedzieć, że wystawiłem na sprzedaż taki ze-, zestaw. Może ktoś będzie dzwo-, może ktoś będzie chętny, nie wiem. Bo wystawiałem nawet za okazyjną y, cenę, więc...
Brrr.
O, telefon dzwoni. Już staniemy tu na poboczu.
Brrr.
Halo?
Halo, dzień dobry, ja w sprawie tego ciągniczka.
Dobry. A, no, no. Y...
E, kiedy można podjechać?
A nawet dzisiaj, bo ja akurat wracam ze strajku, więc...
A, to dobrze, to ja tak przyjadę tak gdzieś koło czternastej trzydzieści pięć.
Dobrze, to ja tam będę w domu. Adres wyślę es em esem, jak coś.
Dobrze.
Dobra, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Jak widzicie, o właśnie. Mówiłem o ciągniku i ktoś właśnie zadzwonił o ciągnik. Jak ma przyjechać, która tu mamy godzinę czternasta trzydzieści. To trzeba szybko jechać, bo jak ten Zbyszek ma przyjechać jeszcze. A jeszcze do Zbyszka zadzwonimy. Drr. Halo, Zbyszek! Nie odbiera. Na pocztę się nagra. No, halo, Zbyś-, Zbyszek, co nam, ten, jak coś to ja już jestem w domu, możesz przyjeżdżać. No dobra, nie odbierał, ale się na pocztę nagrałem, więc może, może odsłucha albo odzwoni, zobaczymy. Wszystko się okaże.
Ło, ty, ty, o, bym z drzewo za. Nic nie jedzie chyba. Najwyżej wymucimy pierwszeństwo i tyle. Ja już dojeżdżam do gospodarki, a tutaj dzwonił do mnie sąsiad, <clears throat> że on nie ma czasu, żeby mi ten zrobić to pole, więc on mi przywiózł ten jego zestawik, stoi tu ładny Casey. O, Zbysio jedzie, widzę chyba. Jedzie jak to. Pech. Sześćdziesiątka głośno, to pewnie nie słyszał, że dzwoniłem. Dobra, tu go postawimy. A. Tutaj o ten zestawik jest na sprzedaż. Kosiarce nie wyłączyłem kogutów. Zbysia słychać z daleka już. Siema, Zbyszek! Gdzie on to leci tu? O, worek ziemniaków mam, więc będzie co jeść. Zaraz przy... pobiegniemy. Gdzie on to tu? Co tam, Zbysio? Co tam, Zbyszek, chciałeś? O, bo mnie przejechał. Halo, Zbysio. Co tam, Zbysio, chciałeś?
Yy, masz chwilę.
No, co tam mam?
Bo trzeba naprawić sześćdziesiąt.
A co trzeba naprawić?
Rozluźnik, olej, filtry i blacharka.
A, no to dobra, a te, te, zgrabiarkę to... Czekaj, ja tu cofnę pod wiatę, to ją...
To co ja obstawisz, to ja idę, to siema.
No to dobra, siema. Ja sobie tu poradzę. Ło, to, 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 co to się stanęło? Nieładnie. A se tu odepniemy. Widzicie, jeszcze będzie fuszka jak. Zawsze se tam coś dorobimy za to. Tu go postawić schowaną, bo będzie później przyjedzie Zbyszek albo gdzie będzie, będzie widział, że stoi sprzęt na polu, to będzie się dał. Ja sobie tu przygotuję go, o. Otworzymy sobie garaż, co tu będzie stała sześćdziesiątka. Jego ładnie, niech się tu jeszcze naprawimy ją. Do tego sprzęta jedynie odstawimy. Nowy nabyteczek też mój, nowy nabyteczek mój, to akurat jest. Byłem na uruchomieniu pierwszym.
A gdzie by go tu postawić? Tu go postawię. Nie wiem, chłop miał być, już jest czternasta czterdzieści, a jego nie ma. Adres mu wysłałem. O. Idealnie powiem wam, idealnie. Pokaż tego sprzęta sąsiada. On się rozgrzeje troszkę. No właśnie, Maseja odpalimy, jakby przyjechał, żeby już był zagrzany. Złożyłem przy chłopu. Najpierw to muszę tego. Okej, się kimś może ogarniemy. O, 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 młody Simpson jedzie. Młody Simpsonem już lata widzę. Zdało się prawko to se lata teraz, młodzie. Młody se lata, nie se lata. Ładnie cofamy. To teraz tak się. Duże gospoda-, duż-, duże podwórko, więc można kręcić. Nie, jeszcze tu podjechać, to jeszcze co. Myślę, że starczy. Dobra. Widzicie, mam lasek tutaj. O!
Witam.
Witam.
Ja w sprawie ciągnika.
A. No to... Nie, bo tu ostatnio robiłem pracę polową i może pan co taki zostawi kupić z, z tą broną.
Ile?
No to zaciągnik tak było wystawione. A jak pan weźmie z broną, to będzie brona puszcza za pięćdziesiąt.
Panie, weź tam to.
Dobra, za trzydzieści.
No dobrze.
No to rozłożyć?
To chodźmy podpisać.
Rozłożymy może. Nie chce się pan przejechać, zapraszam. Pan będzie. Ja siadę z panem, chce se pan, może se rozłożyć, albo się idzie przejechać. Ładny Simpsonek, chce pan może sprzedać go mi? W rozliczeniu na przykład zostawić? Bo szukam, a widzę ładny stanik, ma, w ładnym stanie ma pan.
Panie, ale to sprowadzane i naprawione.
A, nas zostawić pan w rozliczeniu może, bo to takie fajne.
Panie, dopłacisz pan dwa i jest pana.
Zapłacę dwa i jest mój.
Tak.
Hmm. No to dobra, biorę. No to za bronę będzie dwadzieścia osiem. Simpson będzie. No tu jak pan chce, to tu można nawrócić już. Jak chce pan, można pan i dalej jechać, ale tam dalej będzie droga zablokowana, bo strajk tam strajkuje. No tu se pan w lewo skręci, o i tu sobie można nawrócić. Albo tu można. Jak panu wygodniej. Widzę, wytestować w każdych warunkach pan chce. Uuu, coś pana znosi. Panie, nie jeździ.
Panie, to crash testy.
Panie, bo, bo sąsiad będzie zły, że jeżdżę mu po polu.
Panie, ale to trzeba wytestować, bo u nas w Alpach to kurde takie dziury.
Aha, no u nas tu równiutko jest.
Właśnie widzę, jaka tu górka, kuźwa. O kurwa.
<laughs>
To może pan tam coś wpuści za blacharkę?
Nie, nic nie spuszcza.
Panie nie kupuje.
To jak? No? pięćset złotych. Mogę spuścić na tę blacharkę.
Okej, dobrze.
To ile tam ciągnik był wystawiony, bo już nie pamiętam.
trzydzieści cztery tysiące.
No to trzydzieści trzy i pół plus dwadzieścia osiem.
O nie, przepraszam, bo to, to była sześćdziesiątka. Ten dwieście czterdzieści tysięcy.
No. dwieście czterdzieści to będzie trzy plus dwadzieścia osiem, dwieście... A dwieście sześćdziesiąt osiem daj dwieście sześćdziesiąt siedem i pół na flaszkę jeszcze.
No.
To przelewem pan puści, czy jak?
Tak, przelewem.
No to dobra.
To już niech pan tu zostanie i... No bo chce pan, to może i na gospodarstwo wjechać. Ja wiem, jak pan chce, może pan nawet rozłożyć te sprzęta. Ale nie w bramie, panie. Gdzie pan, panie? Gdzie mi tu w bramie? Mi bramę rozwalić. O.
Panie, ale kable to można podpiąć.
Może gdzie dziadek odpiął. Schowamy Simpsona, bo i myślał, że ukradliśmy. Simpsona już schowałem. Panie, gdzie on pojechał? Panie! Słychać gdzieś go, ale gdzie to nie wiem. Ty, bo żeby mi go gdzie czasami nie ukradł. Piernik. Hop przez płotek. No i ukradł mi ciągnik. Co jest? Halo. O, z- zaraz zadzwonimy. Już. Yy. Chyba, że tu gdzieś jeszcze popatrzymy. O, stoi! Halo, panie! Bramkę otworzymy i gonimy złodzieja. Próbuję uciec, ale Simpson to jest Simpson. I tak on nie popędzi z tym sprzęciorem, to jest czterdzieści maksymalnie, tu chyba skręci, jak dobrze widzimy. Dawaj, Wołady, dawaj, Simpson. Gonimy złodzieja, próbuję uciec, ale... Ale kurzy się za nim. Halo! Halo! O! Panie!
Panie, halo. Halo. Halo, stop, stać. Co pan robisz? No nie po Simpsonie, coś pan zrobił. Mój Simpson.
Panie, ja tylko ja to z tobą <laughs> robiłem.
Panie, stój! Panie, stój! Mój Simpson. No i bierzesz pan czy nie? Halo! Panie, no weź. O, skoczyłem. Bierzesz pan czy nie?
Biorę, zaraz panu przelewem dam, czekaj.
Tak.
Proszę bardzo, przelewik doszedł.
Już patrzę. O, jest, dobra. Wszystko się zgadza. Dziękuję.
No, do widzenia.
Do widzenia. Niech służy. <laughs> Jezu, co za kierowca. Panie, bo mi balustrada żeś pan zepsuł i mój Simpson, no panie.
Simpson jak nowy!
Właśnie widzę, jaki nowy. Jeszcze kierowca niech se jedzie, a my... O, czekajcie. Przejadę tu czy nie? O. Boże, czego nie chce działać? Simpson, co jest? Simpson, halo, halo. Nie pojadę, bo tu zahaczę. To jeszcze przestawimy case'a. O, przez zaczep. Dobra, tyle starczy. Kierowca coś mi za nim może wyjechać. Ale to już nie mój problem. Ważne, żeby brama została <laughs> cała. Panie, wyjedziesz dziś pan! O. Lecę jeszcze do sklepu. Noż. Pijany ten kierowca. Także ja lecę do sklepu po coś do jedzenia, a wy zostawcie subika, łapkę w górę. No jeżeli nawet dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu, ja ci przypnę serduszko. Dobra, tutaj stajemy pod sklepikiem, niech widzę żule jakie sprzęta mamy. O, cyk. Dobry. O! Ahaha, wystraszymy pion. I co, ten kierowca tam pojechał, czy co?
Nieważne. Zostaw suba, łapkę w górę i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Siema.